Siemano, na starcie filmu chcę powiedzieć, że osoby, które chciały do znajomych, to są, właśnie dostały zaproszenia, więc możecie sobie odebrać. Ja tam nie wiem, czy odebraliście, ale jeśli chcecie, no to odbierzcie sobie. No i to tyle. A widzowie, w dzisiejszym filmie spróbuję w sumie się freebuildować, w sensie spróbuję się nauczyć quatra najdokładniej. No i słuchajcie, żeby właśnie się nauczyć quatra, to podobno trzeba się nauczyć tripla. Ja tripla średnio umiem, czasem ledwie co mi double wychodzi, ale nieważne. Słuchajcie, zagram sobie dzisiaj takim oto skinkiem. Chociaż w sumie można by było goatem zagrać. Ale dzisiaj tak wyjątkowo będzie inny oto skinek. Czasem może będzie tak, że po prostu będzie inny skinek niż goat. Więc widzowie, sobie właśnie teraz spróbujemy nauczyć się quatra. Dobra, słuchajcie widzowie. Więc jesteśmy już na mapce, więc musimy się na początku rozgrzeć. Oczywiście w czasie rozgrzewki będziecie mieli jakiegoś speed-upa, czy może jakieś najlepsze momenty po prostu, moje najlepsze quatra.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse.
Teraz pokażę wam pierwszą próbę quatra, tylko naprawdę ona była tragiczna, a później będą lepsze.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for
Tak się prezentowała jakaś moja czwarta próba quatra. Teraz mam tryb slow motion, żeby po prostu poćwiczyć quatry na slow motion. Oczywiście będę zmieniać ten tryb slow motion po prostu z czasem, tak?
them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Welcome to the room of people who have rooms of people that they loved one day back away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You're
Teraz mam lekko szybszy tryb 0,50.
loving on the psychopath sitting next to you. You're loving on the murderer sitting next to you. You'll think, how'd I get here sitting next to you? But after all I've said, please don't forget. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You're loving on the freak show sitting next to you. You'll have some weird people sitting next to you. You'll think, how did I get here sitting next to you? But after all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow.
Wait for them
A teraz, widzowie, mam slow motion na 0,75.
to ask you who you know. Please don't make any sudden
I właśnie teraz udało mi się zrobić jednego z najlepszych quadrów. Wiem, że dla osób, które umieją quadra, będzie to słaby quadr, ale dla mnie on był naprawdę bardzo dobry.
moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse.
Teraz bez żadnych slow motion. Było to dla mnie naprawdę mega szybkie na początku. Podsumujmy film. Nie da się nauczyć quadra na pewno w jeden dzień, ale jakbyśmy trenowali powiedzmy 15 minut dziennie, to może by się dało go nauczyć powiedzmy w taki tydzień. Czy ja będę trenować quadra? Nie wiem. I oczywiście chcę powiedzieć, że było o wiele więcej prób, no może nie o wiele, ale było więcej tej rozgrzewki i tak dalej, więc to nie było tak, że było tylko tyle prób tego quadra. Więc dzisiaj w sumie to na tyle, na razie.